Cześć, Strefa Agile z tej strony. Pamiętaj, że wszystko, co tutaj usłyszysz, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie ma charakteru porady inwestycyjnej. A najlepszą inwestycją jest inwestowanie w samego siebie.
No cześć, jeszcze kolejny komunikat ode mnie. Pamiętajcie, że zostały ostatnie sesje tego roku. Jest to ostatni moment na to, aby dokonać optymalizacji podatkowej. Pamiętajcie, że akcje rozliczają się D plus dwa, czyli trzeba zrobić to dwa dni przed ostatnią sesją, czyli po świętach jest ostatni dzień, żeby optymalizacji dokonać. Tak zwany tax selling polega na tym, że sprzedajemy akcje, na których mamy straty i w tym samym momencie odkupujemy akcje te same w takiej ilości sztuk. Dzięki temu możemy tą stratę albo sobie skompensować z zyskami, które mieliśmy w tym roku na innych pozycjach, no ale z racji tego, że ten rok był wyjątkowo słaby, można powiedzieć najsłabszy w całym cyklu, no to tych zysków pewnie jest niewiele, ale także można dokonać tak zwanego tax sellingu, czyli tej optymalizacji, po to, żeby te straty odliczyć sobie w najbliższych pięciu latach, czyli można trochę na zaś zbudować sobie taką poduszkę, jeżeli chodzi o straty finansowe. Pamiętajcie, że później te straty to jest pięć lat do przodu, które można rozliczyć i niektórzy sobie takie straty na dzień dzisiejszy przygotowują, taką poduszkę, ponieważ zakładając, że kolejne lata będą dużo, dużo lepsze, no jest to ten czas na to, żeby taką stratę wygenerować. Z drugiej strony musicie pamiętać, że to nie jest żadne magiczne rozwiązanie, tylko jest to pewnego rodzaju odkładanie podatku w czasie, ale warto to robić i warto wiedzieć o tym, że tego typu rzeczy się zdarzają. To spowoduje, spowoduje to, że pierwsze tygodnie stycznia będą pewnie bardzo dobre bądź dobre, ponieważ wtedy fundusze inwestycyjne także dokonują takich zabiegów, no i to powoduje, że e, no będą musiały kupować dobre spółki, więc te zakupy i ten wolumen, czyli obroty, będą na początku roku dużo, dużo wyższe. Także to tyle tytułem przypomnienia. E, ostatni moment, żeby to zrobić. No i w styczniu wszystko wskazuje na to, e, że powinniśmy wyglądać bardzo fajnie i powinniśmy iść zdecydowanie w górę. Także e, wszystkiego dobrego jeszcze raz dla Was. Pozdrawiam Was. Cześć.
Zapraszam Was do mojej bańki. Cześć.